Siemanko moi drodzy, z tej strony Marta, witam was serdecznie w We The Revolution. Szukałam jakiejś gry, którą mogłabym wam pokazać, jakąś nową, ale nic mnie nie zaintrygowało na tyle, więc stwierdziłam, że przyjrzymy się kolejnej sprawie. Mam tutaj już dzień siedemnasty. Mamy tutaj, co lud się domaga. A właśnie, jeszcze powiem. Przeglądałam wcześniej demo. Karta wam się pojawi na górze do tamtego filmu. Zdecydowałam się na kupno pełnej wersji, także lud i rewolucjoniści domagają się kary śmierci. Arystroka- arystokraci uniewinnienia. Arystokraci to jest nowa frakcja, która nam się pojawiła. Tutaj moje intrygi trwają. No dobra, zobaczmy sobie notatnik. Żona ministra, pozycja w hierarchii. Umacnia się wróg na sali. Niekorzystne decyzje niby podejmuje. Pierdu, pierdu. Ej, czekaj, co tu by jeszcze było? No proszę, to jest tak, tak to jest? Tak to jest tutaj? Dobra. Sprawa. Co tu jest? Dezercja, usiłowanie morderstwa, zdrada kraju. Przed sądem staje Polak. O kurwa. Michał Trandowski. Jak Polak, to go uniewinnimy. czterdziestoczteroletni dezerter, który z nieznanych nam powodów porzucił swój oddział walczący z siłami carycy Katarzyny, przedostał się przez francuską granicę i zamieszkał w Paryżu. Jak mniemamy, od początku zamierzał dokonać politycznego mordu w konwenie. Ej, a taka postać serio istniała, czy nie? Michał Trandowski. Michał Trandowski. Ej, ja to wygoogluję sobie. Michał Trandowski. Chyba nie. Trędowski jest. Ale nie, nie, chyba. Tarnowski. A może to, wiecie, nazwisko jest tylko zmienione. Któż to jest? I don't know. Czemu to jest po niemiecku? Dobra. Chuj z nim, chuj z nim. Yy, intencje ataku Trandowskiego nie są do końca jasne. Z relacji świadków wynika jednak, że jego celem był Maksymilian de Robespierre. Dotarł na obrady, udało mu się wnieść do budynku sztylet. Yy, gdyby niejaki Cecil de Jare, jeden z bla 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 bla. Został pojmany przez strażników i postawiony przed sąd za próbę dokonania zabójstwa politycznego, co jest jednoznaczne z działaniem na szkodę Francji.
Od jakiegoś czasu służy w armii rewolucyjnej. Yy, dobra, teraz weźmy sobie pytania. Trzeba to wszystko dopasować. No to zakrwawiony sztylet będzie, no, narzędzie zbrodni. Tęsknota za Polską, no to... Motyw? Tak jest. Nieskazitelna służba, no to charakter? Zabójstwo polityczne, motyw. Jeszcze coś możemy dodać. Sposób działania? Dobra. To jest świadek. Jeszcze coś można dodać. Dobra. Jeszcze? Jejku, ile tych pytań będziemy mieli. Oh my god. Dobra. Czy ja w ogóle coś słyszę w tej grze? Dobra. Nie potrzeba nam takich żołnierzy. Dobra, cicho. Cicho. O, więcej rzeczy wskazuje na karę śmierci. Ale my sobie zaczniemy od zeznań innych żołnierzy. Dla rzeczy, za, dla Rzeczpospolitej poświęcę nie tylko karierę. Kar, karierę, kurwa. Karierę! No. Wybaczcie mi, ale zmęczona jestem trochę. Okej. No właśnie. Czasem trzeba coś poświęcić. Ała. Dobra, no to lecimy. Dlaczego chcieliście zabić tego Robespierre'a? A co Francja ma do tego? Powiem tak. Jako Polka chciałabym go uniewinnić, ale aktualnie jesteśmy sędzią dla Francji, a mi bardzo nie po drodze jest z rewolucjonistami. I jak tak dalej będzie, to mnie wyjebią z tego stanowiska i będzie koniec gry. Także... Nie, no to chyba jest gra Polaka bez kitu.
A czy ewentualnie mogłabym go skazać na więzienie, ale kurwa nikt tego nie chce. No i to też jest takie... No jednak zaatakował kogoś niewinnego, więc... Szedł tuż obok mnie, ktoś biegnie, co pan zrobił, złapałem go za klapy, bla bla bla. Mówił coś do siebie. Hmm. Pewnie mówił, kurwa ja pierdolę, chuj jebany. Czyli to by znaczyło, że to nie był przypadkowy atak, czyli planowany. No kurde, ale dziwne, że arystokraci są, chcą uniewinnienia. Pewnie to jakaś losowość w tej grze. W każdym razie, no moje serce Polki bardzo by chciało go uniewinnić, no ewentualnie skazać na więzienie. Ale no niestety. Życie jest okrutne. Czy miał charakter kontrrewolucyjny? To miało? Chyba tak. Mm. Dobra. Podpiszemy. Teraz tak. Kara śmierci, no, no nieznacznie to podwyższy. Ale patrzcie, jak mi to skróci, jak, mu, jak go uniewinnię. Przykro mi, ale... Bye bye. Będę tęsknić. Polska jest ci wdzięczna. A i tutaj w ogóle mamy takie szybkie sprawy do rozpatrzenia. Yy, I tutaj mamy albo do uniewinnienia, albo do ścięcia, ponieważ no, musimy więcej głów ścinać niż pakować do więzienia. I to chyba oznacza, że arystokracja by chciała uniewinnienia, aczkolwiek nie jestem pewna. Młody, ale zamożny kupiec wjechał kabrioletem w witrynę sklepową. Odłamki szkła zraniły stojących w środku klientów. Yy, od... A, pijak. Jak oglądam wiadomości i widzę, że ci pijacy kogoś zabijają, to zawsze mówię kara śmierci. Także chuj, kara śmierci.
Zdradził żonę z uliczną dziwką. Ustalono także, że aby podołać miłosnym zmaganiom, za dwadzieścia pięć franków kupił miksturę uwarzoną na kociej krwi. Jak usłyszeliśmy na przesłuchaniu, stara mówiła, że odprawiła czary i zadziałało. Możecie... Co kurwa? Nie no, za zdradę kara śmierci, chuj. Co to jest? Brak informacji. Podczas wizyty u prawnika miał zrobić pomiary, żeby wykonać trzydrzwiową szafę. Przy okazji zajrzał także do kredensu, gdzie do rąk przykleiła mu się butelka koniaku. No, pff, no ja nie... Pff, kurwa, no za takie coś złodzieja czekoladek mam skazywać. Dobra, uniewinnię cię. Okej, podpis. Benz. Tak kończą zdrajcy i dezerterzy. O, wszystko dobrze zaznaczyłam. Dobra, ława przysięgłych zadowolona. Dobra, lecimy. Teraz tak, mogę przemówić do tłumu. Mogę też pominąć przemowę. A zrobimy sobie przywiązanie. Kurwa, co to znaczy? W sensie to ma być agresja? Bo ja nie za bardzo oga- ogarniam to. Dobra, weźmiemy sobie źle. Hardość, tu jest agresja. Przywiązanie, co to znaczy? Pokora? Pokorę mam zaznaczyć? Dobra. Niech będzie pokora. Zirytowany, o kurwa, to nie, nie, nie. No to manip... Nie! O nie, dobrze, dobrze. Niech będzie. Nie, nie uda nam się to. Dalej wątpiący, a kurwa. Reputacja minus jeden, a nie jest tak źle. Ale mnie serce boli teraz, że go skazałam. Aczkolwiek nie uważam się za patriotkę. Ale no. I tak, przykre. Okej. Czy ja będę musiała to... Yy, no, jak to się mówi? Ocenzurować, żeby mi YouTube tego nie ten? Nie uciął mi zasięgów? W końcu goła dupa tu jest.
They are lovers, yes. The mayor's daughter and Beatrice.
A, dobra.
More than sure, Alexei. Do you really think that attacking his family is a good idea?
Ej, niech dziewczyny będą razem szczęśliwe.
That was easy. Showing a scrap of my vulnerable underbelly and some shiny coins were more than enough to make him believe in our friendship.
Ale to są przeciwnicy polityczni i próbujemy, wiecie,
He is like an animal being led to the slaughter. I will slaughter my friend,
zniszczyć go. A rozpuszczenie, no, faktu, że jego córka jest lesbijką i się bzyczy z jakąś kobietą, no to, to zniszczy go.
and he will not even notice the knife.
Ale no kurwa, niech dziewczyny będą razem szczęśliwe.
Designed with class.
O kurde.
Congratulations.
Czegoś takiego jeszcze nie widziałam.
Thank you. I entrusted the decor to Jacques-Louis David's care. He is an artiste.
Yes, I heard that you were friends and political allies.
Takiej cutscenki w sensie.
Shall we play?
Gra w kości. Lubiłam w R D R jeden grać w kości. Na pięć tur. Ale już nie pamiętam. Upij przeciwnika. Jak ja mam go upić? Postaw kolejkę. A niech będzie.
The judge can surely play, yes?
Powiem wam, że z tymi politycznymi tutaj zagrywkami mam problem, bo ja nie pamiętam tych imion i z kim mamy zatarg, a z kim nie, także tak wszystko na czuja tu robię. W tej samej liczbie. Okej. Dobra, weź ty rzuć. O kurwa, no żarty jakieś to są.
Come on, dice. One more, please.
Okej, okej. Nie mogę go upić? Znowu? Chciałabym go upić. Okej. Dalej wygrywam. A, ładnie, ładnie. A nie, to są jego, kurde. Dobra, teraz będą moje. A, słabo. Mogę jeszcze raz? A rzucę sobie jeszcze raz. Aha, mam wybrać sobie kości do przerzucenia, teraz to nie ma sensu. Powrót. Nie, dobra. Dajesz ty. Słabo, bardzo dobrze.
A bit of luck would not go amiss.
Mm, dobra. Bo to jest moje, tak? Chyba tak, dobra. Okej. Przykro mi, stary, ale mamy to. Co jest do cholery? Co? No żarty jakieś! Czy wy to widzicie?
I see that you will do anything to gain my trust, even lose intentionally.
Podłożyć się? Czyli to ja jestem tym pacze? Wytyfy. Jak ja mam na imię w ogóle w tej grze? Dobra, kij z tym. Wieczór z merem. Wydarzenie fabularne, a to nie mogę, muszę, muszę tam iść. Pogorszy to relacje z moją rodziną. Najważniejsze, żeby ten najmłodszy nas lubił, no bo jak on nas lubi, to to wpływa na opinię innych członków rodziny. Dobra. Okej, mamy naszą planszę polityczną. Yy, dobra, udało nam się ubić... Yy... O kurwa, ty chuju. Nie udało mi się go ubić? Co do cholery. Co jest do cholery? O kurwa. Co z tego, że mogę przejąć, jak tu mi się dupa pali w moim... W moim... Kurwa, no. Ranny jeszcze jest, niech to sz... Dobra. Nie mogę walczyć. Jak ja mogę go uleczyć? Przecież... Aj, niech to sz... O, drukarnię zrobimy. Przejmij. Muszę coś zrobić do cholery. Kurwa, no. To jest nasz akurat. Patrol rewolucyjny, niech go chuj strzeli. No nic nie zrobimy teraz. Niedobrze, bardzo niedobrze. Dobra. Intryga. Coś mamy nowego. Aresztowanie. Sadzi się na córkę mera i jej kochankę w miejscu ich codziennych spotkań. Nie, ja nie chcę ich aresztować. Bez sensu. Dobra, trudno. Rozwiązanie szpiegowskie.
Dobra, niech będzie. osiemdziesiąt procent, dobra. Okej. Ale lipa, ale lipa. Niedobrze. Kurwa, no nie mówcie, że gra mi się znowu zacięła. Okej, także to by było na tyle w tym odcinku. Muszę, kurwa, włączyć, wyłączyć i włączyć ją od nowa. W każdym razie dzięki bardzo za oglądanie. Wpadnijcie na mój kanał, zostawcie suba, lajka, znaczy łapkę w górę i widzimy się w następnym filmie, także do zobaczenia.